Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zadano mi temat o roli męża i ojca, by wszystkim w rodzinie żyło się lepiej. Ja ten temat rozumiem, by wszyscy w rodzinie żyli coraz lepiej. Obawiam się jednak, że sporo ludzi przez żyło się rozumie wygodę, przyjemność. Żyło się lepiej, czyli lepszy samochód, lepszy dom, lepsze jedzenie, ubranie i tak dalej. Dlatego na początku chcę przypomnieć to, co wszyscy wiemy, że człowiek nie może się nasycić materią, że człowiek nie może się nasycić posiadaniem, że ważniejsze jest mieć niż być. Wolałbym ten temat sformułować tak, żeby wszyscy w rodzinie byli szczęśliwi. I znowu jest pewna pułapka, bo bardzo wielu ludzi mówi i mówi szczerze, że są szczęśliwi, podczas gdy obiektywnie rzecz biorąc szczęśliwi nie są. I wiem, że to może brzmieć podejrzanie, już się z tego tłumaczę. Ptaszek żyjący w klatce, obiektywnie rzecz biorąc, nie może być szczęśliwy. Po ptasiemu myśli, że jest, ale nie jest. Człowiek, który chodzi po manowcach, zażywa różnych przyjemności, nieludzkich czy wręcz wynaturzonych, czasem myśli, że jest szczęśliwy, ale szczęśliwy na pewno nie jest. Tak więc poczucie szczęścia to jeszcze nie szczęście. Kiedy my czujemy się szczęśliwi? Jeżeli spełniają się nam nasze oczekiwania. A co, jeżeli te oczekiwania są złe? A co, jeżeli te oczekiwania są sprzeczne z naturą człowieka? Też będziemy się czuli szczęśliwi. Natomiast jak ptaszki w klatce, szczęśliwymi nie będziemy. Oczekiwania z kolei są motorem aktywności człowieka. Jak człowiek czegoś oczekuje, no to jest zmobilizowany do wysiłku, gotów się poświęcać, starać, trudzić. I w tej chwili właśnie w świecie trwa ogromny bój, ogromna wojna o ludzkie oczekiwania. O to, by ludzie oczekiwali tego i pragnęli tego i marzyli o tym, na czym ktoś jakiś tam swój interes zbija. Nie tak dawno w gimnazjum dziewczynka bardzo poważnie mówiła, że ona by chciała mieć 3 mężów.
Może zrealizuje to oczekiwanie. Może będzie miała zadowolenie, że prawie jak aktorka, która miała 7. Ale czujemy wszyscy doskonale, że ona jest na manowcach, że to jej daje jakieś poczucie, natomiast nie daje jej poczucia, nie daje jej prawdziwego szczęścia. Podobnie kobieta robiąca karierę bizneswoman kosztem własnego macierzyństwa, kosztem matkowania w szerokim tego słowa znaczeniu, ona może się czuć szczęśliwa. Natomiast szczęśliwą nie jest. A co daje szczęście prawdziwe człowiekowi? Prawdziwe szczęście daje człowiekowi, właściwie są dwa takie ważne aspekty. Bycie tym, kim być powinien i wchodzenie w dobre relacje z innymi. To znaczy bycie tym, kim być powinien. No tym, do czego zostaliśmy stworzeni. A więc mam rozwijać swoje talenty. Mam osiągać coraz większą wolność. Tą wolność wewnętrzną. Dzisiaj ludzie nie rozumieją, co to jest wolność. Wolność to jest taki stan dojrzałości człowieka, że on może odrzucić zło i wybrać dobro, nawet za wysoką cenę, w ostateczności nawet za cenę życia. Wybiera dobro, a odrzuca zło. Żaden nałogowiec nie może odrzucić zła, choć bardzo by chciał. Żaden człowiek zniewolony nie może być wolny i zarazem nie może być szczęśliwy. Znamienne i ważne dla człowieka jest to, że człowiek, który ma być sobą, to znaczy, że ma się stale rozwijać. Dzisiaj jestem bardziej dojrzały niż jutro. Dzisiaj jestem bardziej... O nie, przepraszam. <laughs> Dzisiaj jestem bardziej dojrzały niż wczoraj, ale mniej niż jutro. A pojutrze mam być jeszcze bardziej dojrzały. Dobre relacje z innymi to nie tylko te relacje w rodzinie, żona, dzieci, ale i sąsiedzi, znajomi, w pracy, w szkole, tam gdzie się obracamy. Dobre relacje z ludźmi czynią człowieka prawdziwie szczęśliwym. I jest jeszcze jedna relacja, która jest niezbędna, absolutnie niezbędna do prawdziwego szczęścia człowieka, o czym zresztą bardzo wielu ludzi nie wie. To jest relacja ze Stwórcą. Relacja z Panem Bogiem. Człowiek, który zrywa relację z Panem Bogiem, obiektywnie rzecz biorąc, nie może być szczęśliwy, chociaż mogą się spełniać jego oczekiwania. Chociaż może żyć w przekonaniu, że jest mu całkiem fajnie na tym świecie.
A co to wszystko razem ma wspólnego z ojcostwem, o którym miałem mówić? Ano właśnie mężczyzna, mąż, ojciec ma tego wszystkiego upilnować, byśmy się my, dzieci, my, żony, my, nawet znajomi, nie pogubili w świecie, byśmy nie poszli na manowce, byśmy nie poszli za fałszywymi jakimiś prorokami czy ideami, które rzekomo mają dawać szczęście. Od pilnowania tego ładu właśnie jest ojciec. Ktoś powie, skąd ja to wiem? Z jakiej racji ja się tu wymądrzam? Na szczęście mam za sobą bardzo silne argumenty, bo nie ja to wymyśliłem. Mężczyźni, jeszcze słów kilka o mężczyznach, bo to jest ważne, by zrozumieć to, co chcę powiedzieć. Otóż mężczyźni mogą dobrze funkcjonować i dobrze funkcjonują wtedy, gdy dokładnie wiedzą, co do nich należy. Mogą sobie napisać biznesplan, odhaczać kolejne punkty, być w porządku. Zginął w naszej kulturze model ojcostwa. Świat oferuje, no nie wiem, jakieś tam dziwaczne wzorce szeryfa, który wszystkich morduje, macho brutala, czy nie wiem, Piotrusia Pana bawiącego się niedorozwiniętego chłopczyka, czy może jeszcze playboya, który no ewidentnie chłopiec bawiący się, playboy bawiący się chłopiec mający lat 50 i chełpiący się z tym, że jest niedorozwinięty. No takie nam świat oferuje wzorce, nam mężczyznom. Dlatego trzeba sięgnąć do prawdziwego wzorca. I ten wzorzec został sformułowany w adhortacji Familiaris Consortio w 1981 roku. Zobaczmy, ile to już lat. Przez naszego, jak to mówimy, papieża Jana Pawła II. I przecież dla nas wierzących to nie jest tylko coś zapisane w jakiejś książce czy książeczce. Oficjalna nauka Kościoła, zabezpieczona nieomylność samym Duchem Świętym. Możemy zupełnie spokojnie oprzeć się na tym wzorcu, modelu ojcostwa, wiedząc, że nie jest on chybiony, nie jest on właśnie jakimś kolejnym oszustwem. I co też mówi poprzez papieża Duch Święty o zadaniach mężczyzny? Mężczyzna jest odpowiedzialny za sprawiedliwy rozwój wszystkich członków rodziny. Co to znaczy rozwój człowieka? Rozwój człowieka to nie jest uczenie się kolejnych języków, zdobywanie jakichś kolejnych tytułów, kończenie fakultetów. Rozwój człowieka to jest stawanie się coraz bardziej tym, kim być powinienem. Stawanie się osobą coraz świętszą, coraz wolniejszą, w tym sensie coraz bardziej zdolną do opowiedzenia się, nawet za cenę wysoką, za światem Bożych wartości.
A więc mężczyzna, mąż, ojciec ma pilnować więcej, jest odpowiedzialny za sprawiedliwy rozwój wszystkich powierzonych sobie. Żony, dzieci i jego samego również. I zaraz potem papież wymienia, poprzez co ma tą funkcję, tą odpowiedzialność wypełniać. Poprzez cztery funkcje, które tylko wymienię w tej chwili, potem po kilka zdań skomentuję. Cztery funkcje, poprzez które mężczyzna ma pilnować ładu w rodzinie. Pilnować, by wszyscy szli w dobrą stronę, by nie dali się zwieść fałszywym jakimś tam ideom, żeby jego córka nie chciała mieć trzech mężów, choćby to symbolicznie przypominając. Te funkcje są następujące. Pierwsza, odpowiedzialność za życie poczęte. Druga, wspólnie z żoną udział w wychowaniu. Trzecia, praca zawodowa, służąca rodzinie. I czwarta, przykład dojrzałej postawy chrześcijańskiej. To są funkcje niezbywalne. Z tych funkcji mężczyźnie nie wolno uciec. Nawet w imię jakiejś umowy z żoną, że on zarabia pieniądze, ona wychowuje dzieci. Nie, z tych terenów jemu uciec nie wolno. Oni mogą się zamieniać w pracach domowych, mogą, nie wiem, zmywać na przemian naczynia, mogą różne rzeczy w zależności od talentów i chęci dzielić między siebie. Natomiast z tych czterech terenów mężczyźnie nie wolno uciec. Gdyby mężczyźni przejęli te cztery funkcje, świat diametralnie w jednej chwili by się zmienił. Rodziny by się zmieniły, ludzie by się zmienili, szczęście w świecie by zapanowało. Popatrzmy, pierwsza funkcja, odpowiedzialność za życie poczęte. W świetle tej funkcji widać, jak wielkie rzesze mężczyzn są dysfunkcyjni. Mówiąc wprost, podejmują działania płciowe i nie biorą za to żadnej odpowiedzialności. Ale to nie jest tylko problem bolesny dzieci niechcianych, czy wręcz zabijanych w łonach matek. To jest problem jakości więzi małżeńskiej. Więź, komunia małżonków. Może jedno zdanie do powiedzenia, bo celem małżeństwa to nie jest, jak się niektórym wydaje, że zrodzenie jak największej liczby dzieci i ich przyzwoite wychowanie. Nie, to nie jest cel małżeństwa. Celem małżeństwa jest celem pobytu człowieka na ziemi, jest świętość, zbawienie. Żyjemy na świecie po to, żeby się zbawić, a nie po to, żeby się zabawić, jak już niektórym się wydaje. Jeżeli wchodzimy na drogę małżeństwa, to mamy się zbawić poprzez małżeństwo. Wspólna droga do świętości, tak. Jan Paweł Papież Jan Paweł II nazwał to bardzo dosadnie. Wspólna droga do świętości, celem małżeństwa. Wspólna droga do świętości poprzez budowę komunii osób. I to jeszcze można by znieść, ale dodał do tego na wzór komunii osób boskich. Kto ma choć odrobinę czucia i rozumienia tych słów, to w zasadzie mógłby tylko paść plackiem. Nie jakaś tam moja komunia z moją żoną ma zmierzać ku jakiejś niepojętej, oczywiście nieosiągalnej, idealnej komunii osób boskich. Życia nie starczy. A pomysł, żeby z drugą, z trzecią, z piątą żoną spróbować? Absurd, nonsens. I właśnie fakt, że mężczyzna w rodzinie, wracając do pierwszej funkcji, nie bierze na siebie odpowiedzialności za skutki swego własnego działania płciowego. Grozi żonie, pamiętaj tylko, żebyś mi w ciążę nie zaszła. Powoduje głębokie rozdarcie w ich więzi intymnej. Jeżeli kobieta się boi, co będzie, jak się pocznie, tam nie może być mowy o porządnej, głębokiej, rosnącej więzi, również tej seksualnej, która oczywiście przenosi się na całe osoby. Mężczyźni tego nie wiedzą. Mężczyzna ma wziąć do końca, do bólu odpowiedzialność za skutki swoich również działań płciowych. Jeżeli żona spyta, a co będzie, jak się pocznie, to ma jedną odpowiedź. Nawet jak się pocznie w najmniej zaplanowanym, czy w nawet najgorszym dla nas momencie, to ja, ojciec tego dziecka, nie pozwolę mu zrobić krzywdy. Nawet gdyby cały świat się przeciwko niemu przysiągł, nawet gdybyś ty sama zwariowała i chciała je zabić, ja tobie nigdy w życiu na to nie pozwolę. Koniec, kropka. Taką postawę powinni mieć mężczyźni wobec tego faktu koniecznej odpowiedzialności za skutki swojego działania płciowego. Gdyby taką postawę mieli wszyscy mężczyźni, żony przy mężach byłyby bezpieczne. Żonom pod skrzydłami mężów byłoby dobrze i naprawdę, choć nie ma czasu wywodzenia, dlaczego tak by się stało, relacje seksualne w małżeństwie bardzo, bardzo by się poprawiły. Bo one są właśnie blokowane przez strach kobiety. Naprawdę bardzo wiele w świecie by się zmieniło, gdyby mężczyźni przyjęli tą elementarną odpowiedzialność za siebie samego i skutki swoich działań. To nie przez przypadek na pierwszym miejscu ta właśnie odpowiedzialność jest wymieniona wśród tych czterech funkcji. Druga funkcja, udział w wychowaniu.
Tak ma mężczyzna swój udział w wychowaniu, z którego nie może uciec, zrzec się. On i tak w jakimś sensie te dzieci wychowuje, nawet jak sobie z tego nie zdaje sprawy. Otóż dzieci od ojca przejmują pewne podstawy, rozumienie świata. To dziecko od ojca się uczy, czy ważniejsze jest mieć, czy być. Jeżeli nawet tatuś by powtarzał synkowi raz w tygodniu, pamiętaj synku, ważniejsze jest być, a potem znikał, żeby zarabiać pieniądze, już nie na potrzeby rodziny, tylko na własne zbytki, to syn się znakomicie w tym zorientuje i będzie mówił, ja też będę mówił synkowi, że ważniejsze jest być niż mieć. Ale i tak wiadomo, że w życiu chodzi o kasę. Ilu młodych ludzi jest tak wykoślawionych, przepraszam, przez własnych ojców, wierzących, że w życiu chodzi o pieniądze. Że to jest cel życia i w ogóle najważniejsza, jedyna funkcja mężczyzny. Dostarczyć pieniądze. To jest też funkcja mężczyzny, za chwilę do niej dojdziemy. Udział w wychowaniu polega przede wszystkim na tym, żeby być wzorcem dla dzieci, autorytetem dla dzieci, żeby naszych dzieci nam świat nie wykradł. Żeby ojciec mógł skutecznie obronić dzieci przed zagubieniem w świecie. Musi mieć z nimi więź. Tą więź musi budować od maleńkości. Jest to trudne. Oby kobiety umiały mężczyznom w tym pomagać, bo one znacznie lepiej rozumieją się z dzieckiem, jak niektórzy mówią, na dziecku lepiej się rozumieją. Tak, tak. Lepiej czują dziecko. Mężczyznę trzeba w małe dziecko wciągnąć, a choćby dając mu dziecko do kąpieli. Bardzo świetna funkcja dla mężczyzny. Wiadomo, co trzeba zrobić. Duże łapy, siła. Bezpieczne jest dziecko, bezpieczniejsze w rękach ojca niż matki. A następuje więź przez dotyk, przez zbliżenie. Jeżeli nawiążemy właściwą więź, gdy dziecko jest małe, to wówczas jest wielka szansa, że dziecko dorastające nie zagubi się w świecie. I są na ten temat bardzo już liczne w tej chwili badania, jednoznacznie pokazujące, że zagubienie dzieci w świecie zależy od tego, czy ma więź z ojcem, czy jej nie ma. Nawet od takiego stwierdzenia dziecko, które mówi, że tatuś jest złym tatusiem. On nie musi być do końca złym. Tylko tyle. To zagubienie jest niesamowite. A gdy dziecko mówi, że tatuś jest dobrym tatusiem, czyli tatuś jest kimś ważnym, dzieci prawie się nie gubią. Tak jak wspomniałem, są badania na ten temat. Nie ma czasu tego rozwijać. Naprawdę od nas, ojców i naszej więzi z dziećmi zależy, czy nasze dzieci się pogubią w okresie dorastania, dojrzewania, czy nie.
Jest takie piękne zdanie kardynała Stefana Wyszyńskiego. Ludzie mówią czas to pieniądz, a ja wam mówię czas to miłość. Przeciętny ojciec w Polsce, przepraszam za słowo, spędza z dziećmi 7 minut dziennie. Przeciętny ojciec w Polsce poświęca telewizorowi 4 godziny dziennie. Łatwo policzyć, ile dziesiąt razy bardziej według kryterium czasu. Tatusiowie kochają telewizor niż własne dzieci. Mężczyźni z tego sobie nie zdają sprawy, bo o tym się za mało ciągle mówi. Trzecia funkcja, praca zawodowa. Tu mężczyźni zwykle się prostują, tu są w porządku, tu się pierś dumnie wypinają, nawet w niedzielę pracują. Spokojnie. Papież pisze, praca zawodowa służąca rodzinie. Nie praca dla pracy, nie praca dla własnej satysfakcji, nie praca jako największa kariera życiowa. Choć życzę wszystkim mężczyznom, żeby mieli wspaniałe prace, z których jednocześnie mogą utrzymać rodzinę. Żeby to była przygoda, żeby to było rozwojowe. Tak. Ale i tak praca ma być podporządkowana rodzinie, a nie odwrotnie. Wielu mężczyzn nigdy nawet tego nie słyszało. Nigdy nawet się nad tym nie zastanowiło w związku z tym, że praca jest po to, żeby żyć, a nie żyjemy po to, żeby pracować. I wreszcie ostatnia funkcja męska to jest przykład dojrzałej postawy chrześcijańskiej. Tak dzieci patrzą na ojca i patrząc na ojca budują w sobie obraz Boga. Też na ten temat jest sporo różnych badań. Jeżeli mówiąc w skrócie, tatuś jest nieprzyzwoity, to dziecko zbuduje w sobie nieprzyzwoity obraz Boga. I tego Boga dorastając najprawdopodobniej odrzuci. Tyle, że odrzuci karykaturę Boga, ale zerwie z modlitwą, z Kościołem, z sakramentami, z Bogiem prawdziwym, którego nigdy nie poznało. W tle jest jego ojciec, który mu, przepraszam, obrzydził Boga. Myślę, że mężczyźni tego też nie są świadomi. Dla małego dziecka tata jest wszechpotężny. Jak się zbije szklanka, o mój tatuś jest silny, mój tatuś naprawi i tatuś musi umieć naprawić, koniec. I jeżeli dziecko widzi tego wszechpotężnego tatusia, który klęka przed krzyżem i się modli, który klęka przy kratkach konfesjonału, To to dziecko nie ma najmniejszej wątpliwości, że ten ktoś jest jeszcze potężniejszy, przed kim tata klęka. Wiele słów nawet nie potrzeba. Ojciec ma przede wszystkim dawać dziecku w tej postawie chrześcijańskiej nie słowa i opowieści, czy czytanie Pisma Świętego, też może to robić oczywiście. Natomiast przede wszystkim ma dawać postawę opowiadania się w życiu, nieraz nawet sporym kosztem, za wartościami Bożymi. Przestrzeganie przykazania nie kradnij nie dlatego, że go ktoś złapie, tylko dlatego, że to nie leży, w tym nie leży dobro człowieka. I wszystkie inne przykazania podobne. To ojciec ma dać dziecku przekaz, że przykazania, przepraszam, opłaca się przestrzegać. Nie opłaca koniunkturalnie, tylko opłaca się w najgłębszym tego słowa znaczeniu. Opłaca się dla szczęścia w życiu i dla szczęścia wieczności. Tu nie ma żadnej sprzeczności między szczęściem w życiu i szczęściem w wieczności. Tak więc na pewno widzimy wszyscy, że ojcostwo dzisiaj jest w bardzo dużym zagrożeniu, mówiąc najdelikatniej. Bardzo wielu mężczyzn funkcjonuje albo nie funkcjonuje, są dysfunkcyjnymi ojcami. Choćby w świetle tych niewypełniania tych funkcji, które wymieniłem. Trzeba powrócić do ojcostwa. Trzeba przywrócić ojcostwo. I trzeba potem jakiś specjalny plan. Jest potrzebny na pewno plan wychowywania chłopców do ról ojcowskich. Dzisiaj chłopcy nie są wychowani do męstwa, w ogóle słowo zapomniane. Osobny, bardzo poważny, żeby nie powiedzieć dramatycznie pilny temat. Stworzenie strategii wychowawczej dla chłopców, by mogli być prawdziwymi mężczyznami, ojcami odpowiedzialnymi. Trzeba mężczyznom przywrócić zdolność do miłości i odpowiedzialności. Ale do tego jest potrzebne specjalne wychowanie. I to nie wychowanie wyłącznie przez kobiety, jak to coraz częściej się dzieje. I w przedszkolu, i w szkole, długo, długo jeszcze. Dziecko potrzebuje, i dziewczynka, i chłopiec, potrzebuje w wychowaniu mężczyzn, a w szczególności potrzebuje w wychowaniu ojca. Może jeszcze, mam jeszcze 6 minut, może jeszcze tylko najkrócej jak potrafię, pokażę drogi powrotu. Posłużę się znaną wszystkim przypowieścią o synu marnotrawnym. Znamy wszyscy ten obraz Rembrandta, powrót syna marnotrawnego, ten klęczący, odarty syn, przyjmujący go, biorący w ramiona ojciec i gdzieś z boku, w cieniu, niechcący wrócić do domu ojca, brat zawistny. I właśnie na te trzy sposoby trzeba powrócić do ojcostwa.
Jak syn marnotrawny, to jest dla nas wszystkich proste. Wszyscy rozumiemy to, że nie jesteśmy idealni, każdy ma co w swoim życiu zmieniać, każdy musi się nawrócić, zaczynając od słów: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko Bogu i Tobie, bo bez tego nie ma prawdziwego nawrócenia. Ale brat zawistny. Brat zawistny nie chciał wrócić do domu ojca, bo tamten sobie poszalał. Jak pamiętamy, poszedł w dalekie strony i stracił majątek. Nie wiadomo na co. Dopiero w ustach brata było, z nierządnicami się zabawiał, a ja nie. On miał w sobie fałszywą tęsknotę, której nie realizował i był nieszczęśliwy, bo on się nie pozabawiał z nierządnicami. Zadaniem mężczyzny jest rozumienie, że to jest fałszywa droga, to są manowce, nie tylko rozumienie dla siebie, wyrzucenie złych tęsknot, ale ukierunkowanie tęsknot i żony, i dzieci, i wszystkich powierzonym sobie w dobrą stronę. Nie wpuszczenie tych tęsknot właśnie na manowce, które świat nam funduje na każdym kroku. W każdym filmie, jak się zdradzają, to są te następne związki takie cudowne, takie wspaniałe. Dobrze, że tą pierwszą, to tamtego pierwszego zostawiła, czy zostawił. Kibicujemy niejako. Ja już może nie powinienem mówić, kibicujemy, bo już się od dawna nie oglądam tych rzeczy. Od wielu lat już. Ale wielu przyzwoitych ludzi ogląda. I mimo woli jakoś sympatyzuje z tą drugą żoną, z tym drugim mężem. Kiedyś matka nie wpuszczała do domu syna, który odszedł od żony. A dzisiaj przyjmuje z otwartymi ramionami synową. Nową synową. Lepsza partia się trafiła. Fałszywie zeznaje w sądzie, żeby synkowi łatwiej rozwód załatwić. To jest dzisiejsza rzeczywistość. Tak więc my mężczyźni, musimy wyczyścić swoje tęsknoty. Mamy tęsknić za tym, co jest prawdziwie wartościowe i nie tylko my sami musimy się oczyścić, ale musimy te upilnować niejako, żeby wszyscy w rodzinie marzyli i tęsknili pięknie do Bożych wartości, a nie do draństw, świństw i wynaturzeń, które świat oferuje. Podaje jako atrakcyjne. To jest zadanie mężczyzny. I wreszcie powrót do mężczyzny, tak jak to ilustruje ta postać ojca miłosiernego. Proszę zauważyć, syn pochował ojca żywcem, wziął majątek za życia, spadek wziął za życia. Zniesławił imię, nazwisko, ród. Robił najgorsze z najgorszych rzeczy, pasł świnie, zwierzęta nieczyste, nawet chciał jeść to, co jadły świnie, nawet nie mógł jeść tego, co jadły świnie. No już nie można gorzej.
Wraca, ojciec go przyjmuje, pierścień, szata, powrót do łask i ani słowa wyrzutu. Ani nie pojawił się, a nie mówiłem, ani się nie pojawił, jak mogłeś mi to zrobić. Nie, bo dla prawdziwego mężczyzny miarą sukcesu jest wynik ostateczny. On tłumaczy to swojemu drugiemu synowi. Bo tamten się zagubił, ale się odnalazł, umarł i ożył. I to jest najważniejsze. A że to mnie bolało, trudno. Taki jest koszt ojcostwa. Ktoś powie, a dlaczego mężczyźni mają się nagle tak poświęcać? Bo nie ma większego szczęścia. Nie ma większego szczęścia dla mężczyzny, który żyje w rodzinie, który może umrzeć patrząc spokojnie na wszystkie swoje dzieci, które zmierzają prostą drogą ku Bogu. Na wszystkie swoje wnuki, których żadno nie poszło na manowce, który może patrząc wstecz na swoje życie powiedzieć tak, zrobiłem trochę dobra w tym świecie. Nie dałem się oszukać i nie pozwoliłem nikomu z najbliższych, by się zagubili. Który z nas mężczyzn żyjących w małżeństwie by nie chciał, że nawiążę w ostatnim słowie do świętego Józefa, bo nie można w tym miejscu do świętego Józefa nie nawiązać. By nie chciał czegoś takiego, że po zaginięciu dziecka, po 3 dniach znajdują wspólnie rodzice dziecko w świątyni, a jego żona mówi do dziecka, kobieta ze złamanym sercem, strwożona, co z tym dzieckiem się dzieje.